Dlaczego wtryski pomimo bardzo małego przebiegu, powiedzmy 50-70 tysięcy, potrafią paść i to wtryski, które kosztują 3,5 tysiąca złotych, tak jak na przykład do BMW B47. Otóż dajecie auto żonie, a ona co robi rano, gdy jest w Polsce 5 stopni? Wsiada w samochód, otwiera bramę i jedzie. A to tak nie działa. BMK, w szczególności diesel, to jest wielki silnik, on potrzebuje się zagrzeć. I co się dzieje z tą końcówką? Jak to powiedział jeden z klientów moich ze Szwajcarii, rozdymała się. I to jest prawda. Auto zagrzewa się coś tam po kilku kilometrach i dąży do wypalenia DPF-a, żeby swobodnie spaliny sobie wylatywały, bo DPF musi być, bo przecież planeta się pali, tak? Brukselska propaganda. I padły mu te wtryski. To jest B43-pinowe. To są te najnowocześniejsze wtryski, które w serii G, G20, G01 są nadal. I szlag trafiło mu końcówkę. Wcześniej występował pod numerem 814, o ile pamiętam, końcówka boszowskiego numeru, a teraz jest 009. 236 końcówka numeru w BMW. Więc zanim wsiądziecie do auta i pojedziecie, to niech ono sobie te 5-7 minut się zagrzeje. Wejdzie w swoje tam tryby, wypali sobie DPF-a, jeśli jest taka potrzeba i po prostu, tak jak za komuny mówiono, temperatura robocza silnika. To nie jest 5 stopni, to musi być nieco więcej. Więc jeśli nie chcecie polegnąć kilkadziesiąt tysięcy, tak? No bo licząc po cenie serwisowej przy B57 6 wtrysków po powiedzmy 3300, to jest kupa kasy.